Polska nauka dla rozwoju medycyny i dla zdrowia Polek i Polaków. Krzysztof Michalski. Dzień dobry w studiu Wprost, a moim gościem jest dziś znakomita polska badaczka, także mechanizmów powstawania nowotworów, pani profesor Marta Miączyńska, dyrektor Międzynarodowego Instytutu Biologii Molekularnej i Komórkowej w Warszawie. Od niedawna liderka prestiżowego projektu RACE, R N A i biologia komórki od badań podstawowych do terapii. Witam serdecznie panią profesor.
Dzień dobry.
A od stycznia, chyba się nie pomyliłem, pani profesor jest także współprzewodniczącą takiej europejskiej organizacji E U Life, skupiającej piętnaście czołowych placówek badawczych w Europie, które zajmują się właśnie naukami o życiu. Zgadza się? Gratuluję pani profesor.
Tak, bardzo dziękuję.
Pani profesor, to jest oczywiście ogromny sukces dla nauki w Polsce, zarówno zdobycie tego projektu RACE, grantu w Teaming for Excellence. Przypomnijmy, to jest jeden z najważniejszych programów programu ramowego Horyzont Europa, więc największego europejskiego programu finansującego badania naukowe. Ale jeśli pani pozwoli, bo to jest sukces nie tylko państwa instytutu, pani profesor osobisty, ale właściwie można powiedzieć całej nauki w Polsce. Jak się to państwu udało? Pokonali państwo, z tego co pamiętam, sto piętnaście innych placówek naukowych.
Bardzo dziękuję za gratulacje. Rzeczywiście projekt RACE to wielka szansa na rozwój naszego instytutu pod wieloma względami. Zarówno pod kątem rozszerzania zakresu naszych badań naukowych, po to, aby z badań podstawowych, które służą zaspokajaniu naszej ciekawości, iść w kierunku badań o praktycznych zastosowaniach. W naszym przypadku
Czyli nawet terapii, tak?
w kierunku terapii, propozycji terapii, czyli badań biomedycznych.
Rozumiem, propozycji terapii.
Projekt RACE powinien nam w tym pomóc, jak również drugim celem, drugim filarem tego projektu jest doskonalenie organizacyjne i zarządzania nauką w naszym instytucie.
Tak. No to właśnie tworzenie Centrum Doskonałości, Teaming for Excellence, pani profesor.
Ale jak nazwa wskazuje, teaming, mamy w tym projekcie dwóch świetnych partnerów zagranicznych. Takie jest założenie projektu Teaming for Excellence. Z jednej strony jest to Zakład Genetyki Człowieka Uniwersytetu w Edynburgu, jedna z wiodących placówek, która przekłada badania biologiczne na diagnostykę i terapię pacjentów.
Mhm. Czyli poznawanie genów, mutacji w genach, na to, jak można to wykorzystać w klinicystyce, prawda?
Właśnie poznawanie przyczyn chorób po to, żeby móc proponować nowe, lepsze, zindywidualizowane terapie.
No i jest druga placówka.
Jest druga placówka, Flamandzki Instytut Biotechnologii z Belgii, który jest czempionem europejskim, jeśli chodzi o wdrożenia wynalazków i odkryć naukowych. To jest coś, gdzie polska nauka ma jeszcze sporo do nadgonienia w stosunku do, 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 do tych najlepszych.
Oj tak, nie mamy sukcesów w tej dziedzinie.
Tym bardziej cieszymy się, że udało nam się w naszym projekcie zachęcić do współpracy właśnie tak, tak świetny instytut.
Tak, przedstawiciele obu tych instytucji byli na inauguracji. Miałem przyjemność też uczestniczyć w tej uroczystości. Ale pani profesor, zanim porozmawiamy o tym projekcie RAISE, bo to jest rzeczywiście fascynujące, R N A i biologia komórki w celu no, ustalenia, jak można walczyć z różnymi chorobami, z różnymi chorobami, to jest bardzo istotne, ale najpierw chciałbym panią zapytać o pani badania związane z poznawaniem mechanizmów nowotworów, bo zajmuje się pani tym od wielu lat na poziomie właśnie biologii komórki, chociaż z tego co wiem, doktorat robiła pani w Wiedniu z genetyki.
Z chorobami.
Proszę powiedzieć, dlaczego to jest takie ważne, poznawanie tych mechanizmów powstawania nowotworów?
Ja jestem biologiem komórki i moje wykształcenie Uniwersytet Jagielloński, tak, tam zaczęła się moja droga naukowa.
Uniwersytet Jagielloński najpierw.
Jestem z tego bardzo dumna i bardzo dziękuję mojej alma mater, że tak świetnie wyposażyła mnie na całą karierę naukową, której duża część później przypadła już za granicą. Jako biolog komórki chcę zrozumieć mechanizmy, jak nasze komórki, główne składowe naszego ciała, wszystkich naszych organów, jak, jak,
Mamy ich kilkadziesiąt bilionów chyba, tak.
jak komórki funkcjonują. I komórka to jest niesłychanie skomplikowana maszyneria. Ja często posługuję się takim porównaniem, że komórka to jest jak miasto, dlatego że, że generalnie interesują nas, mówię nas, ponieważ mnie i mój zespół, procesy transportu, który zachodzi do komórki, z komórki, a także wewnątrz komórki.
Tak. Bez tego komórka by nie żyła. Jeśli nie komórka, to tkanka.
Bez tego komórka by nie żyła.
Jeśli nie tkanka, to człowiek, prawda?
Także zajmujemy się przede wszystkim zrozumieniem zasad rządzących logistyką przepływu towarów, tak to określmy, w, w komórce, towarów i informacji w komórce.
Mhm. Towarów, informacji też?
I ja zaczęłam swoją karierę naukową przede wszystkim z ciekawości, żeby zrozumieć, jak te procesy zachodzą. Jest to, jest to coś, co napędza wielu naukowców, żeby, jest to ciekawość, jak, jak pewne procesy funkcjonują.
Tak.
Ale po, po, po jakimś czasie i coraz bardziej w ostatnich latach skłaniamy się ku myśleniu, że to poznawanie procesów rządzących życiem komórki może mieć bardzo konkretne przełożenie jako początek badań tak zwanych translacyjnych, czyli badań, które ostatecznie przełożą się na nowe metody diagnostyczne bądź terapeutyczne.
Mhm. No tak, bo zaburzony ten proces przekazywania, jak pani profesor mówiła, treści różnych i informacji powoduje, że te komórki zaczynają źle funkcjonować. No i powstają na przykład nowotwory, prawda? Komórki nowotworowe.
Tak. I my jesteśmy jako, jako biolodzy komórki, biolodzy molekularni. Ja widzę naszą pozycję jako pierwsze ogniwo łańcucha odkryć, które docelowo prowadzi do opracowania nowej terapii, leku bądź inny, innych metod stosowanych w medycynie.
No, diagnostycznych na przykład. No tak, bo bez poznania trudno zrobić dobrą terapię, terapię, która by nie szkodziła bądź najmniej szkodziła. Ale to teraz chciałbym, bo troszeczkę pobieżnie musimy tych osiągnięć pani profesor i z zespołu Instytutu pracowników wspaniałych jest wiele, ale bardzo zaciekawiło mnie takie osiągnięcie związane, chyba można powiedzieć, z odkryciem pięty achillesowej.
Oczywiście.
Pani profesor się uśmiecha, pani już wie, o co będę pytał. Raka jelita grubego, jednego z najgroźniejszych nowotworów i najczęstszych. Proszę powiedzieć, bo ja rozumiem, że tą piętą achillesową jest co, pewien gen?
Tak, jest, a właściwie ubytek pewnego genu.
Aha.
Komórki nowotworowe y, są bardzo zaburzone pod względem swojej genetyki. Y, ich chromosomy są nieprawidłowe i czasami podczas takich zmian nowotworowych one tracą część materiału genetycznego, tracą część chromosomu i to napędza ich wzrost nowotworowy.
Mhm.
To, co myśmy odkryli, że u pewnego odsetka pacjentów, zwłaszcza z rakiem jelita grubego, następuje utrata jednego z genów, co samo z siebie
Czy co, redukcja całego genu, czy fragmentu tego genu?
cały gen znika wraz z fragmentem, ze sporym fragmentem całego chromosomu.
Mhm.
To utrata chromosomu i innych genów powoduje ten niepohamowany wzrost komórki.
Mhm.
Ten nasz, czyli nowotworzenie, ten nasz gen nie jest w tym procesie bezpośrednio zaangażowany, natomiast co jest ciekawe, na innym chromosomie jest drugi, bardzo podobny do niego gen, który w przypadku braku tego pierwszego genu przejmuje jego funkcję.
Czyli nowotworzenie, tak? Mhm.
Ale to oznacza, funkcja tych dwóch genów jest każdej komórce absolutnie potrzebna do życia. Komórki nowotworowe utraciły jedną kopię, czyli absolutnie zależą od tej drugiej kopii tego genu na innym chromosomie, która im pozostała. To jest ta pięta achillesowa, w którą można uderzyć. Czyli jeżeli inaktywujemy ten jedyny pozostały komórkom nowotworowym gen, Podamy lek blokujący to białko, te komórki umrą w sposób wybiórczy, specyficzny, ponieważ normalne komórki organizmu, na tym polega selektywność takich, czyli wybiórczość.
A, czyli tylko one, tak? Mhm. Czyli celowane terapie na tym polegają, pani profesor, prawda?
Na tym jest to celowana terapia, ponieważ pozostałe komórki ciała, które mają dwie kopie genu, nie będą zaburzone, nie odczują skutków, nie powinny odczuć skutków tej terapii, która celuje w ten jeden, jedyny gen pozostały komórkom nowotworowym. To jest założenie właśnie, tak jak pan redaktor powiedział, tych celowanych, czyli spersonalizowanych terapii. To, co trzeba podkreślić, jeśli mówimy o walce z rakiem czy lekarstwie na raka, w tej chwili wiemy, że nowotwory to jest grupa niezwykle zróżnicowanych chorób i nawet, nawet w przy, ale również w przypadku na przykład raka jelita grubego, u poszczególnych pacjentów to jest w sumie choroba o podobnych objawach, ale o bardzo różnych przyczynach.
Oj, tak. Odkrywa się coraz to nowe nowotwory, prawda? Mhm.
I chodzi o to w, w projektowaniu terapii celowanych, żeby po pierwsze właściwie zdiagnozować pacjenta i odkryć, co zepsuło się w komórkach konkretnie u tej osoby.
Tak.
I wtedy jest duża szansa, że dobierzemy lek, który będzie skuteczny akurat u tego pacjenta, niekoniecznie u innych pacjentów. Ale to powinny być
Czyli diagnostyka również musi być bardzo precyzyjna, prawda?
diagnoz... Oczywiście.
No bo te leki często kosztują, no, są bardzo drogie i wtedy stosowanie do walki z nowotworami u osób, u których te leki nie będą działały, nie ma po prostu sensu, prawda?
U... Tak. Chodzi o to, żeby właściwie zdiagnozować, właściwie dobrać lek, jeżeli taki jest dostępny, a nie stosować leków o, o bardzo szerokim spektrum działania, które mają wtedy bardzo duże skutki uboczne, tak jak tradycyjne chemio, chemiote, chemioterapeutyki.
Tak. No tak jest w chemioterapii, prawda? Pani profesor, przejdźmy do następnego przykładu, <laughs> zanim chwycimy tego byka za rogi, czyli ten projekt RACE, bo to jakiś czas temu w takim prestiżowym piśmie Narodowej Akademii Nauk Stanów Zjednoczonych ukazała się państwa publikacja dotycząca odkrycia również bardzo ważnego, no powiedziałbym, receptora, czyli nie wiem, komórki, która przyjmuje informacje i która ma bardzo ważne znaczenie przy przerzutowaniu i lekooporności. Powiedzmy, to są bardzo istotne cechy nowotworów, prawda?
Tak. Receptor to jest, to jest białko, które się znajduje na powierzchni komórek. To jest taka antenka odbierająca różnego rodzaju sygnały płynące na przykład z innych tkanek w organizmie.
Mhm. I informacje.
Mówi pan redaktor o receptorze o nazwie A X L, który rzeczywiście pojawia się w bardzo dużej ilości na późnych etapach nowotworzenia, czyli w komórkach nowotworowych, które już na przykład nabyły oporność na, na terapię, bądź są to komórki wynikające z przerzutów nowotworu.
Nie bardzo było wiadomo, dlaczego ten receptor, co on powoduje w komórkach nowotworowych, że nabywają one oporności bądź, bądź
Tak. Czyli leczenie jest nieskuteczne, bądź przerzutowanie następuje, tak?
tak. To, co odkryliśmy, to w jaki sposób receptor przekazuje sygnały do wnętrza komórki i jednym z procesów, które ten receptor aktywuje, czyli rozpoczyna, to mówiąc bardzo fachowo, użyję tego słowa, ale zaraz je wyjaśnię, proces makropinocytozy, czyli pochłaniania przez komórki nowotworowe w bardzo intensywny sposób wszystkiego, co je otacza.
Pochłanianie i dzięki temu odżywianie się, tak?
Pochłaniania i jako sposób odżywiania, czyli komórki te wysyłają wypustki, które zagarniają bardzo duże
Aj. Fragmenty tego, co na zewnątrz komórki?
fragmenty tego, co je otacza.
Mhm.
Tam
I w ten sposób następuje szybki ten proces nowotworzenia, pani profesor.
w ten sposób komórki pobierają materię, która komórki otacza, trawią ją w swoich, trawią ją w swoich wewnętrznych przedziałach.
No tak. I nowotwór się żywi w ten sposób, tak?
Jest to sposób żywienia nowotworu. To komórki nowotworowe mają wzmożoną aktywność. Właśnie te komórki o dużym poziomie receptora A X L mają wzmożoną zdolność do odżywiania się, czyli napędzają swą...
Mhm. Są żarłoczne.
Są po prostu żarłoczne. To jest receptor, który czyni komórki nowotworowe żarłoczne. Znowu to otwiera możliwość do zastosowania specyficznych inhibitorów, czyli cząsteczek chemicznych blokujących, blokujących ten receptor, czyli blokujących żarłoczność komórki, czyli docelowo powinno to prowadzić do ich zagłodzenia.
Hamujących. Mhm. Tak. Nowotwór się nie odżywia. Z tego, co wiem, to odkrycie jest związane także, bo ono było dokonane w czasach pandemii, z możliwością wnikania, czy, czyli także walki z wirusami, z koronawirusami, czyli SARS-CoV dwa.
To jest, to jest bardzo ciekawe, ponieważ ten receptor A X L okazuje się, że pośredniczy również we wnikaniu wirusów do komórki.
Krótko, jeśli można, na ten temat. Wirusów.
Bardzo dobrze udowodniono, że receptor ten pośredniczy jest niezbędny do, do zakażenia wirusem Zika, który na szczęście w Polsce nie jest, nie jest występujący, ale, ale stanowi poważne zagrożenie w, w pewnych częściach świata.
Mhm. Tak.
Ale okazuje się, że ten receptor A X L może także w niektórych przypadkach sprzyjać zakażeniu SARS-CoV dwa, czyli, czyli
A może i następnych koronawirusów, które jeszcze się pojawią, które odkryjemy, prawda?
i prawdopodobnie, prawdopodobnie innych wirusów. W związku z tym jest to, jak mówimy, bardzo ciekawy cel terapeutyczny, czyli zablokowanie działania tego receptora może z jednej strony
Że wirusy nie będą wnikały.
mieć właśnie lecznicze działanie, jeśli chodzi o zapobieganie infekcji, jak również głodzenie komórek nowotworowych.
Oj, panie profesor, moglibyśmy tak rozmawiać i rozmawiać, ale no, jak powiedziałem, chwyćmy tego byka za rogi, bo ten projekt RACE, czyli R N A, no powiedzmy, R N A to jest ta cząsteczka, kwas rybonukleinowy, która zrobiła zawrotną karierę także w czasie pandemii, bo dzięki temu opracowano, mamy szczepionki, ale druga część tego akronimu RACE to jest cell, czyli komórka, biologia komórki.
Mamy szczepionki.
Proszę powiedzieć krótko, pani profesor, co państwo zamierzają, zarówno jeśli chodzi w tym badaniu M R N A, w tym się państwo specjalizują od wielu lat, jak i jeśli chodzi o biologię komórki.
Projekt RACE ma dwa filary naukowe. Biologia R N A, w której rzeczywiście mamy świetnych specjalistów y, pracujących w tej dziedzinie. Chcemy y, opracowywać y, bardziej stabilne, lepiej dopasowane cząsteczki R N A do zastosowań terapeutycznych, czyli jako ulepio-, ulepszone szczepionki, ale także jako leki.
Mhm. Ale także jako leki, prawda? Bo niewiele się o tym mówi, ale R N A było zastosowane już jako lek zwalczający, czy pomagający zwalczać czerniaka w dwa tysiące dziewiątym roku, pani profesor.
To jest I teraz wydaje się, że rzeczywiście R N A ma swoje światowe pięć minut, będzie coraz więcej za-, zastosowań, także leczniczych, po to, żeby poprzez podanie R N A na przykład, e, kompensować pewne genetyczne niedobory, czy wręcz można powiedzieć, myślę, jest to bardzo realna perspektywa, leczenia chorób genetycznych, które wynikają z braku jakiegoś białka, jakiegoś składnika naszego organizmu, w ten sposób przepis na białko.
Mhm. Bo powiedzmy, czym jest to M R N A? To jest taki tłumacz, przepis, tak, który tłumaczy z tego D N A, y, które się znajduje w jądrze, jak produkować właśnie potrzebne białka, prawda? Mam nadzieję, że nie za bardzo upraszczam.
Nie, jest to bardzo, bardzo precyzyjny opis, czyli podając nam, y, M R N A, możemy wyprodukować pewne białko. W przypadku szczepionek to było białko wirusowe, po to, żeby zaalarmować nasze komórki układu odpornościowego, żeby one zaczęły zwalczać, y, intruza, ale można też podać terapeutycznie, y, białko, które ze względu na wadę genetyczną nie występuje w organizmie danego pacjenta.
Tak.
Także to jest jeden aspekt, y, filaru R N A.
Rejestr, tak.
Natomiast drugi, czyli biologia komórki, jest to zasada, o której już powiedziałam na początku. Chcemy zrozumieć, jaki jest mechanizm powstawania, e, chorób, zwłaszcza rzadkich chorób genetycznych, e, ale także
Mhm. Znaczy one są rzadkie, bo to powiedzmy definicja mówi, że pięć na dziesięć tysięcy, ale jak się sumuje, to w Polsce mniej więcej dwa trzy miliony osób choruje na sumę tych różnych rzadkich chorób, prawda?
właśnie, właśnie problemem jest to, że, że, że pojedyncze, pojedyncze schorzenie jest rzadkie w populacji ludzkiej, ale
Mhm. Czyli firmom nie opłaci się pracować nad lekami, prawda?
jest to je-, tak, stąd tutaj wielka rola i myślę misja ośrodków akademickich, żeby właśnie kierować badania, które mogłyby pomóc pacjentom właśnie z takimi chorobami rzadkimi. Znowu jest to początek całego łańcucha, które prowadzi najpierw, które zaczyna się poznaniem i zrozumieniem mechanizmu.
Poznanie,
Jeżeli coś zrozumiemy,
być może odkryciem nowych mechanizmów, prawda?
na to zawsze bardzo liczymy. Każdy naukowiec liczy na odkrycia, na ważne odkrycia. I od tych odkryć zaczynamy, przekazując je światu i również dalszym elementom tego łańcucha, na, na pewnym etapie także firmom farmaceutycznym, które będą prowadzić badania udoskonalające albo cząsteczki chemiczne, albo biologiczne, które staną się nowymi lekami.
No tak.
Później są etapy badań klinicznych, bardzo długie, więc, więc jest to naprawdę bardzo długi proces, ale on musi zacząć się od zrozumienia.
No tak, to trochę trwa. Tak, pani profesor, ale w ostatnim fragmencie nazwy państwa programu no jest jednak komercjalizacja. Pani wspominała, że nie mamy sukcesów z komercjalizacją. Ja znam jednego pana profesora, któremu udało się z Politechniki Gdańskiej, profesor Konopa, skomercjalizować lek przeciwnowotworowy. Nie mamy sukcesów. Jak państwo sobie wyobrażają? Na to są potrzebne ogromne środki, zaangażowanie firm farmaceutycznych.
To prawda. Ja dodam, że myślę, że już jest parę takich optymistycznych jaskółek na, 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 na polskim firmamencie w postaci firm, polskich firm, które zaczynają wprowadzać pierwsze cząsteczki, własne cząsteczki chemiczne do badań klinicznych i myślę, że, że jest to początek procesu, który będzie przybierał na siłę, na sile. My z, z naszej strony rzeczywiście chcielibyśmy już na tym wczesnym etapie badań laboratoryjnych lepiej zrozumieć, czego potrzebują firmy do tego, żeby nasze odkrycia, tak, żeby uprościć ten, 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 ten długi łańcuch, o którym mówiłam, który prowadzi od laboratorium aż do leku, czyli żeby nasze odkrycia były bardziej już pod, pod kątem kolejnych etapów, czyli nie tylko żebyśmy zaspokoili naszą ciekawość,
Uprościć i skrócić proces, tak? Rozumiem. Czyli żeby nie było tak, że firmy otrzymują kilka tysięcy cząsteczek i dopiero długo, długo trwa wybieranie, która jest najlepsza. Państwo dzięki swoim badaniom pokażą, która cząsteczka ma największe szanse stać lekiem, tak?
tak, ale musimy wiedzieć rzeczywiście, czego szukają firmy, co jest potrzebne na tych dalszych etapach, czyli musimy sami podszkolić się w, w tych kolejnych etapach, a z drugiej strony też nauczyć się rozmawiać, rozmawiać z firmami i, i oczywiście też nawiązać kontakty biznesowe, bo już o tym rozmawiamy.
No tak.
Musimy wiedzieć, w jaki sposób chronić własność intelektualną. Oczywiście to jest bardzo istotny proces w przypadku rozwoju leku.
No tak.
Tutaj no, mimo wszystko chodzi o biznes i, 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 i trzeba być świadomym wszystkich ograniczeń, ale też i szans, jakie, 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 jakie pojawiają się w tym procesie.
O duże pieniądze czasami, tak.
I tutaj myślę, że w Polsce Ponieważ jest tak niewiele przykładów, którymi się możemy pochwalić, to oznacza, że nie mamy również specjalistów. I stąd Instytut Biotechnologii będzie naszym przewodnikiem.
Stąd ten flamandzki instytut, tak? Który know-how sprzeda państwu.
Nie, nie sprzeda, ale się podzieli.
Czy wspólnie państwu będą to robić? Rozumiem. Podzieli, tak.
I, I z tego jesteśmy bardzo dumni. Nasi pracownicy już są tam na długofalowych, długoterminowych szkoleniach jako rezydenci i wierzę, że, że, że przenoszą, przeniosą nas na kolejny etap rozwoju.
Czyli tę wiedzę. Pani profesor, i na zakończenie chciałem panią zapytać, bo wspomniałem, że od stycznia jest pani współprzewodniczącą tej prestiżowej, znaczącej instytucji sieci E U Life, czyli czołowych, wiodących placówek zajmujących się naukami o życiu. Dla pani to jest ważne, dla instytutu to jest ważne, ale zapytam szerzej, co to oznacza dla, dla nauki w Polsce?
Sojusz E U Life to piętnaście wiodących niezależnych instytutów badawczych w dziedzinach nauk o życiu i badań biomedycznych z piętnastu krajów. Jesteśmy z jednej strony jako sojusz,
Państwo są jedyną placówką z Polski, prawda?
jesteśmy jedyną placówką z Polski, jak dotąd. Wierzymy, że sojusz będzie się rozszerzał i wtedy będzie, będzie to, myślę, szansa dla kolejnych instytucji. Z jednej strony celem sojuszu jest reprezentowanie instytutów naukowych w Brukseli jako partner przy stole dyskusyjnym.
I także wtedy, kiedy pozyskuje się środki, prawda?
Tak, kiedy Komisja Europejska planuje swoje kolejne programy ramowe, planuje kolejne programy, w jaki sposób będzie wydawać pieniądze na badania i na rozwój.
Mhm. Co jest ważne.
To jest bardzo ważne i chodzi o to, przy tym stole zawsze były reprezentowane uniwersytety, ale uniwersytety nie są jedynymi graczami akademickimi w, w dziedzinie badań naukowych w Europie. Chodzi o to, żeby, i takie jest zadanie sojuszu E U Life, reprezentować instytuty, które mają nieco inną rolę niż uniwersytety, nie tak bardzo dydaktyczną i edukacyjną, ale są dużo bardziej, są zwykle mniejsze, są bardziej sprawne w zarządzaniu, mo- mogą szybciej zmieniać kierunki niż duże uniwersytety.
Tak. Edukacyjne, tak.
To jest jeden aspekt, a z drugiej strony w sojuszu E U Life chcemy dzielić się dobrymi praktykami, najlepszymi praktykami w zakresie zarządzania nauką, e, procedurami dotyczącymi zarządzania i otwartością badań, danych naukowych, wyników naukowych. Jest wiele aspektów okołonaukowych, które są niezwykle ważne do tego, żeby nauka działała jak najlepszym poziomie.
Odnosiła sukces. Pani profesor, ja jeszcze raz bardzo pani gratuluję. To jest rzeczywiście bardzo ważne, bo mówiliśmy o pani badaniach, o badaniach prowadzonych w instytucie. No powiedzmy tam wspaniali, wspaniali naukowcy pracują u państwa, profesor Żylicz, profesor Kuźnicki, profesor Bujnicki, profesor Dziembowski, Jaworski, nie wiem, pewno jeszcze kilka nazwisk można byłoby wymienić.
Trzymam kciuki, pani profesor, bo to jest ważne, myślę, że nie tylko dla, dla naukowców, ale dla nas wszystkich. Gościem studia Wprost była dziś wybitna polska badaczka, pani profesor Marta Miączyńska, dyrektor Międzynarodowego Instytutu Biologii Molekularnej i Komórkowej w Warszawie, od niedawna także liderka europejskiego projektu RACE i współgospodarz sieci E U Life, czołowych instytutów zajmujących się naukami o życiu. Jeszcze raz bardzo pani profesor dziękuję.
Bardzo dziękuję.